Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku z serii Od Zera. Znajdujemy się na mapce Dzika Dolina od Jankusa. No i troszkę roboty mamy w dzisiejszym odcinku. Pieniążki na koncie no cały czas nam ubywają, ale spokojnie, spokojnie. To tylko i wyłącznie przez to, że mam chyba ze cztery palety jaj na sprzedaż. Nie było kiedy ich sprzedać. Tu już się robi piąta, także sporo pieniążków mamy, że tak powiem, zmagazynowane. I cóż, w dzisiejszym odcinku szybka akcja, opryskiwacz jest, sześćdziesiątka jest, tylko ja trochę taki nieubrany, więc się na szybko ubiorę w odpowiedni strój, no i będziemy jechali w pole. O, proszę bardzo, teraz chłopak od razu przystojny, można jechać. Tak, zasiany mam rzepak, na szczęście i nieszczęście, tyle że w strip tillu właśnie i weszły mi chwasty, więc bierzemy sześćdziesiątkę, jedziemy, pryśniemy tam, co by po prostu te chwasty usunąć jak najszybciej, no i bierzemy się za pracę kolejne, czyli uprawę pod akurat tym razem już siewy pszenicy. Czy trzy działki będą obsiane pszenicą? Szczerze mówiąc raczej nie, raczej tylko dwie działeczki po jęczmieniu. Ta jedna po pszenicy na pewno będzie obsiana jęczmieniem, a co dalej, no to się okaże. Dobra, tutaj pozwólcie, że się ładnie ustawię tym naszym ciągniczkiem. O, proszę bardzo. Właśnie zapomniałem jedną rzecz sprawdzić, czyli będę musiał sobie jednak ustawić usuwanie roślin, czy tam ugniatanie roślin, bo chciałem sprawdzić, czy działa tutaj ugniatanie ścierniska. To sobie później sprawdzimy. Dobra, pięknie, chwasty znikają, to mi się podoba, więc sobie ładnie pryskamy i myślę, że tutaj, kurczę, robota będzie szybciutko ogarnięta. Najgorsze, o czym zapomniałem, to to zwałować, czyli plon <laughs> będzie trochę niższy tego rzepaku, aniżeli ustawa przewiduje, ale myślę, że jeszcze idzie z tym wszystkim przeżyć. Dobra, tutaj tym opryskiwaczem cofniemy sobie tam maksymalnie do końca, jak tylko się da. I jedziemy teraz dalej. Fajnie już jest, bo są ścieżki, a patrz, ta jednak nie wszystkie chwasty się usuwają. Tak myślałem, że te chwasty się usuną, ale jednak nie. To jednak będzie trochę zabawy, ale koniec końców myślę, że tutaj to nie jest dla nas jakiś tam większy problem z tymi chwastami, skoro już będą usunięte, czyli uschnięte, no to tutaj już większego problemu nam robić niby nie powinno. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, tutaj sobie włączymy wszystko, cofniemy sobie. I cóż, pieniążków mo, no można powiedzieć, że mamy troszkę dużo, bo podejrzewam, że około co najmniej dwadzieścia tysięcy wpadnie mi za jajka, a więc to jest dość sporo. No i co z tymi pieniążkami zrobić? No powiem wam tak, czekamy, bo będzie dzierżawa do wzięcia.
w okolicy i zobaczymy. Bo jeszcze na razie się K O W R nie ogłosił co do dzierżaw, czekam na decyzję i jak już wszystko będzie wiadome, no to wtedy będziemy kombinowali, czy bierzemy jakąś nową dzierżawę, czy raczej odpuszczamy, czy w ogóle uda nam się to wygrać, bo szczerze mówiąc powiem wam tak, nie znam totalnie jaki będzie tam proces tej dzierżawy, czy to będzie weryfikacja tylko dokumentów, czy będzie to licytacja, czy przetarg pisemny, no nic jeszcze nie wiadomo. Także tutaj wam powiem tak, czekamy. Jak wszystko będzie, coś, cokolwiek będzie wiadomo, to wam powiem. No bo na razie po prostu wiem tyle, że będą jakieś dwie, trzy działki do wydzierżawienia, a i na tym, że tak powiem, koniec, więc zobaczymy, co to kurczę tutaj e, czas pokaże. No i zastanawiam się dość mocno nad budową tutaj tego kurnika już wcześniej wspomnianego. No, pieniążki by jakieś były. Pytanie tylko, czy to już jest ten czas, żeby brać kredyt i coś takiego stawiać. Kurnik to jest wkład własny około stu tysięcy złotych, także no nie mało. Pytanie właśnie, czy mi się to w ogóle opłaca, bo nie wiem, czy mi się to opłaca, więc no jest to, że tak powiem, dość mocno do zastanowienia się. Jeszcze będę musiał to wszystko pokalkulować, czy to już jest ten moment, czy lepiej jeszcze właśnie tam troszkę poczekać. Troszkę to tam znaczy jeszcze jeden sezon, tak? Kolejna sprawa, że w przyszłym roku, jak wezmę premię dla młodego rolnika, ja jej niestety nie mogę wykorzystać na zakup, czy tam raczej na budowę kurnika. Na krowy można, na świnie można, ale na kury nie można. I tu jest ten problem, więc coś trzeba będzie wykombinować z tego innego i cały czas trzymam się swojej myśli, by szukać w tych pieniążkach ciągnika. Takowy też być może do nas niebawem przyjedzie, ale to zobaczymy, bo tam byłem na targach, troszkę pooglądałem, troszkę pobajerowałem z ludźmi, no i tam jakieś tam dwie propozycje dostałem mm, testów. Będzie to ciągnik jeden w miarę tani, a drugi to będzie już taki trochę droższy, więc tutaj zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Dobra, podczepimy sobie płókno i zaczniemy sobie w końcu orać te nasze działeczki. No, troszkę do roboty mamy, także mam nadzieję, że sobie z tym jako tako poradzimy. A jeszcze żebym równo podjechał, to byłoby całkowicie dobrze. I pytanie, czy ja mogę tylną szybę otworzyć? Kurka wodna, no nie mogę. A tak mogę otworzyć tylną szybę? Czy nie mogę? Aj, lipa, nie mogę. Szkoda. Chociaż, czekaj.
A tak też nie bardzo, co? Szkoda, bo wiem, że tą szybę mogę otworzyć ogólnie, ale przez tą kamerę, którą mam ustawioną taką realną, to nie jest to za bardzo możliwe. No kurczę, szkoda, ale już na to nic nie poradzimy. Dobra, pług podczepimy, tutaj sobie drzwi uchylimy, podniesiemy go i jedziemy. I ogólnie rzecz biorąc, chyba sobie po prostu zacznę od mojej najmniejszej działki, na której będzie pszenica, od tej po jęczmieniu. I zobaczymy, co to tam dalej będzie. Być może trochę pszenicy jary posiejemy, to jest też wszystko do, do gadania. Czwóreczka terenowa i ogień na tłoki. No, powiem wam, będzie tej zabawy z tym wszystkim. Oj, będzie. Żeby to wszystko poorać. No, sześćdziesiątka nie jest ciągnikiem za dużym, ale chyba sobie jakoś poradzimy. A ja dalej w tym skafandrze. Już się przebieramy. Tylko czapeczkę jakąś sobie dorzucimy, bo prawilnemu rolnikowi czapka zawsze przysługuje, pamiętajcie o tym. Powiem wam, kurczę, no tym pługiem tutaj orać malutkim, będzie tej zabawy, oj, oj będzie, to dość dużo, ale chyba jakoś to pójdzie, koniec końców. No niestety, tak to jest, płużek mały, gospodarstwo troszkę się już rozwinęło. No te parę arów, co tutaj gościu miał wcześniej, to mu to może wystarczało, ale na chwilę obecną, jak dla mnie, to wam powiem, że to będzie katorga tym orać. Ale podziałamy jeszcze, spokojnie. Podziałamy, na coś się go wymieni za jakiś czas, ale to też wszystko w swoim czasie. Na chwilę obecną to nawet nie wiem, co ja bym tutaj mógł kupić, bo jeżeli przyjdzie mi premia dla młodego rolnika, to ja bym chciał za gotówkę traktor kupić, mm, swoją, a nie, że tak powiem, w kredycie, więc całość pieniążków praktycznie, jakie będę miał, to bym chciał na ten traktor przeznaczyć. Chyba że dobiorę dość dużo ziemi, no to wtedy zarówno traktor wpadnie, jak i e, wpadnie kombajn jakiś tam starszy, używany, ale to jeszcze zobaczymy. No, powiem wam, że teraz tą sześćdziesiątką robota idzie. Nie ma co. Ale i tak wam powiem, cały odcinek chyba będziemy orali. Ja i tak robię taki odcinek dość krótki, tam dwadzieścia parę minut, bo mnie to męczy taka robota. Najgorsze jest to, że nic innego do roboty na chwilę obecną nie mamy. Zasialiśmy sobie rzepak, w sumie to nam zasiali, tam tysiąc złotych poszło. Nawet powiem wam, że niespełna, bo tam już nie pamiętam ile wydałem na nasiona, ale z usługą to wyszło niespełna chyba tam tysiąc złotych, jak się nie mylę, więc takie powiem, powiem wam, że pieniążki uważam, że optymalne, nie za drogo. Być może w przyszłym roku również taką usługę sobie wynajmiemy, jeżeli będzie taki e, problem z zbiorami.
To trzeba coś będzie wykombinować, ale to jeszcze Wam powiem, że zobaczymy. Wszystko okaże się w przyszłym roku. No fajnie, gościu przyjechał, szybko to ogarnął, praktycznie dla niego to była godzina siewu i gościu zadowolony, bo ma szybki zarobek, jeszcze po drodze bo akurat mi miał, więc to już tam całkiem dla niego fajnie było. No i dla mnie również, no bo naprawdę fajne pieniążki udało mi się za to zapłacić, nawet za dużo nie straciłem. No i powiem Wam, że chyba robotę zrobił. Schody są równe, rzepak jest ładnie rozkrzywiony póki co. Zobaczymy, jak on się będzie trzymał przez zimę i na wiosnę, i jaki plon da, bo być może to jest strip till jest czymś, w co trzeba będzie uderzać w przyszłości, ale to jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Też zobaczymy, jak będziemy stali finansowo, bo dochodzi do mnie taka myśl, że ja raczej w ogóle mojego zboża nie sprzedam. Czy to pszenicy, czy to jęczmienia, wszystko pójdzie po prostu w kury, dosłownie. To, co ja mam, to ja to zbiorę, zmagazynuję i ja to skarmię niestety. I to jest troszkę takie bolesne, no ale już na to nic nie poradzimy. Tak po prostu bywa. Coś trzeba będzie po prostu później kombinować, by no jakoś z tej opresji wyjść, czyli przede wszystkim dobrać trzeba będzie troszkę ziemi, no bo jest trochę lipka niestety z tymi moimi plonami. Są one dość duże, jak na mój areał, ale po prostu areał jest za mały, kury jedzą dość dużo. I jeżeli bym teraz wybudował kurnik, no to muszę szybko myśleć przy okazji o nowych działeczkach. Dlatego też powiem Wam tak szczerze, że dość mocno się tutaj zastanawiam nad tymi dzierżawami trzema, które są, żeby składać papiery trudno, jest sześćdziesiątka, weźmie się kredyt, kupi się większy ciągnik, tak? Na chwilę obecną plan jest, aby kupić ciągnik tam siedemdziesiąt pięć koni. Także zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. siedemdziesiąt pięć koni uważam, że byłoby optymalnie jak na nasze gospodarstwo na chwilę obecną. Jakiś tam trzymetrowy siewniczek nieduży, chociaż aktualnie siewnik mamy dobry, to tylko wystarczyłoby kupić jakiś tam pług, jakąś talerzówkę i byśmy sobie tutaj pomału poradzili z tym wszystkim. Nawet powiem Wam, że na dwa ciągniki orać to by nie był głupi pomysł. Tyle, że po prostu pług trzeba by było jakiś tam obrotowy szukać, ale to myślę, że tam coś ciekawego się znajdzie jeszcze. I być może przyjedzie, przyjedzie do nas ciągnik od razu z pługiem obrotowym, ale to, to jeszcze zobaczymy, jak to będzie, bo ja póki co nie mam do tego głowy. Jest troszkę tej roboty. Wrzesień, październik to są orki, chociaż zobaczymy, ale raczej chyba tak, że będzie, że wrzesień i październik to będą orki, w listopadzie dopiero jakieś tam siewy. Tutaj akurat raczej z października już nic nie będę nagrywał, no bo cały czas orać to też nie jest za bardzo nic fajnego, także tutaj akurat chyba pozwolę sobie zrobić tak, że e, chyba, że przyjedzie nowy ciągnik e, jakiś tam w październiku na testy, to sobie go sprawdzimy.
O ile jak, jakikolwiek ciągnik mi tutaj dadzą, bo powiem wam, że fajnie byłoby sobie poorać czymś fajnym, czymś nowoczesnym, ale to zobaczymy, jak to jeszcze będzie, czy w ogóle jakakolwiek firma tutaj jakiekolwiek maszyny da mi na testy, bo powiem wam tak szczerze, że jest, jest tak, że wiele firm mówi, że dadzą, a koniec końców potem się człowiek nie może doprosić. Także zobaczymy. Są jakieś tam dwa, dwie maszyny u mnie na oku. Jedną z nich z pewnością kupię. Jaką, no to się tam wszystko okaże w praniu. No na chwilę obecną myślę, że tam ciągnik powyżej osiemdziesięciu koni mechanicznych jest mi totalnie niepotrzebny. No, przyjdzie czas, to tam się go na pewno na coś innego wymieni, ale na chwilę obecną to te osiemdziesiąt koni jest, uważam, że optymalne. Nawet jak dojdzie tam parę hektarów, to jest kwestia na chwilę obecną kupić lepszy pług, talerzówkę jakąś może, albo gruber i to wszystko. No i przyczepa jakaś jeszcze by się jedna przydała, wywrotka, plus przydałby się przede wszystkim kombajn i na tym można by zakończyć tutaj naszą listę życzeń. Także jakoś tam wielce dużo tego nie ma i myślę, że idzie to tam jakoś przeżyć, ale jak będzie, to się okaże, że tak powiem, w czasie, bo wiadomo, różnie to bywa. Ja wam powiem tak, na chwilę obecną to, co tutaj jest, no to, to jest dobrze. Tyle wam mogę powiedzieć, że jest dobrze. Oby tylko po prostu było lepiej, bo jednak no, będzie trochę tych wydatków teraz w najbliższym czasie. Jeżeli w przyszłym roku kupię to, co zam-, zamierzam kupić, no to na kolejny rok fajnie byłoby już postawić tutaj mm, oczywiście ten kurnik, o ile nam wpadną dzierżawy, ale to się jeszcze okaże. Co wam jeszcze mogę więcej powiedzieć? Sprawdźmy sobie maszyny używane. No, z maszyn używanych nic ciekawego nie ma, bynajmniej nic, co mógłbym tutaj mieć. E, na dworze, kurczę, <laughs> powiem wam ciepło, aż mi się chyba wrzesień marzy, bo jest dziewiąta rano, trzydzieści parę stopni miałem na termometrze. Powiem wam, masakra, trochę tam popracowałem na ogrodzie i dzisiaj już godzina jest siedemnasta, po siedemnastej, ja już padam. No ale co zrobić, i tak czasem bywa. Jeszcze najważniejsze, nie sprawdziłem. No, P H jeszcze jest dobre, czyli tam gdzieś dopiero może w kolejnym roku trzeba będzie myśleć nad wapnowaniem. I też zobaczymy, czym to będę wapnował, czy moim rozsiewaczem, czy tam kupimy sobie po prostu w big bagach wapno, czy raczej po prostu trzeba będzie jakiegoś piasta tutaj trójeczkę kupić do sześćdziesiątki takiego i sobie tutaj podziałać. To jeszcze zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Na razie powiem wam, że i tak nie jest źle. sześćdziesiątka, kurczę, w rok czasu cztery motogodziny zrobiła na takim małym areale. Także jest tego sporo.
Powiem wam tak, póki co jedyne kursy, jakie robię na skup, to są cały czas z jajkami, nic więcej, tylko jajka sprzedajemy. No poniekąd dobrze, ale z drugiej strony, kurczę, lepiej byłoby też troszkę i normalnych zbóż posprzedawać. Choć też kolejna sprawa, że można i lepiej, że tego nie sprzedajemy. Zawsze mamy więcej e, tutaj zarobione, no bo jednak nie muszę niczegokolwiek kupować. Choć z drugiej strony fajnie byłoby mieć troszkę tych plonów więcej, niż te kury zjadają. No bo to też jest kolejna sprawa, że byłyby to pewnie jeszcze większe zarobki, ale to, to już wiecie. Mogę sobie gadać, a i tak jest jak jest. I tak na chwilę obecną nie mogę powiedzieć, że jest źle, bo rok czasu, a mamy nowy siewnik, nową jeszcze jedną przyczepę, kabinę w ciągniku, nowy rozsiewacz, opryskiwacz, kupiony wał, także jeszcze brony mamy nowe, więc kurczę, powiem wam, że jest tego sprzętu i naprawdę no nie mam co narzekać. No zawsze mogłoby być tak, żebym jeździł dalej starym ciągnikiem bez kabiny, czy w sumie ciągnik tutaj się nie zmienił, tylko że doszła kabina, ale mógłby na przykład sieć jakimś tam starym siewnikiem, kurczę, i jeździć z jakimś tam starodawnym opryskiwaczem, a jednak mam w miarę nowy opryskiwacz, czy tam trochę nowszy opryskiwacz, w miarę nowy rozsiewacz i jakoś tutaj cały interes się kręci, nie jest źle i sobie tutaj jakoś radzę i myślę, że ten tutaj zarobek to praktycznie, z, z, że tak powiem, z sezonu na sezon będzie coraz lepszy, a szczególnie jeżeli taki kurnik postawimy, no ale postawić kurnik to jest troszkę pieniążków potrzebne, więc jeszcze trzeba trochę popracować. No i zobaczymy też, jak ten kolejny sezon u nas się zamknie, no bo nie chciałbym tutaj później mieć jakichś tamkolwiek problemów finansowych, bo to, powiem wam, łatwo jest popaść w jakiekolwiek długi, a ja tego jakoś tak za bardzo nie chcę, więc, więc po prostu pomału, małą łyżeczką, a do przodu. Ale powiem wam, że i tak z sześćdziesiątki to ja jestem zadowolony, bo robi robotę, jak widzicie, świetną, mimo że tam wiecie, pług trzyskibowy, ale idzie jak burza, że tak powiem, jak przecinak. No i jedną działeczkę chociaż na tym odcinku sobie, mam nadzieję, że w pełni zaoramy. No to drugą jeszcze też sobie ogarnę, chyba że chyba że dadzą jakiś traktor na testy, ale to zobaczymy, jak to będzie. Bo jednak małym gospodarstwem jesteśmy i tak ludzie za bardzo tych ciągników, no te firmy nie chcą dawać tak na testy mniejszym gospodarstwom. Niestety.
A szkoda, bo powiem wam, że fajnie byłoby potestować, zobaczyć, z czym ma się do czynienia, co dana maszyna potrafi, by też wiedzieć, co tu kurczę od takiej maszyny można wymagać, no, no nie? Ale to wiecie, na spokojnie, to jeszcze nie jest maszyna tam dwustukonna za pół bańki, czy nawet i lepiej, żeby to tak testować. My raczej kupimy coś tam w okolicach kilku dwustu tysięcy, coś około mniej więcej, więc to jeszcze idzie przeżyć, to jeszcze może być tak, że tak powiem, ryzyk fizyk. To i tak sobie z tym poradzimy, i tak sobie z tym poradzimy i się z tym wszystkim uporamy. No i widzę, że już zrobiłem mały błąd, bo tutaj mogłem sobie po tej stronie pola orać od końca pola od razu, znaczy od samej miedzy tam zaczynać, bo teraz będzie ciężko mi tutaj ciągnikiem nawrócić przez ten płot, ale chyba sobie jakoś poradzimy. Oj, powiem wam, jakby mi jeszcze doszło parę hektarów i ja bym miał tą sześćdziesiątką orać, to ja pierdzielę. Bym się chyba zarobił normalnie. Byłoby, że tak powiem, przerąbane tutaj cokolwiek robić. No ale tak to czasem bywa. Jak to tutaj wygląda. Koło ładnie idzie, idzie. No, jeszcze jeden przejazd nam został, to akurat go sobie ogarniemy. I teraz poprzeczniaki jeszcze trzeba będzie poorać i robota będzie wykonana. Też poprzeczniaki jeszcze co najmniej na trzy razy będzie trzeba zrobić. Oj, oj, co najmniej na trzy razy, albo i lepiej. No ale dobra, jakoś tutaj sobie trzeba będzie z tym poradzić. Wiem, że ogólnie poprzeczniaki powinno się orać od środka do zewnątrz, no ale ja akurat na przykład u siebie na ogrodzie oram tak zawsze, z racji tego, że nie chcę, aby jakiekolwiek chwasty, które są, mi przechodziły na moje pole z miedzy i tak właśnie robię i uważam to też za jakieś tam dobre wyjście. Ale kurczę, wam powiem, że będzie, będzie tych poprzeczniaków tutaj, że do zaorania niestety. Ale poradzimy sobie pomalutku, ogarniemy ten temat. Oby tylko jeszcze pług wytrzymał, to będzie dobrze, bo jednak tutaj zero resorów. Jedyny resor to ten, kurczę, w ciągniku, którego nie ma. Coś tam sześćdziesiątka ma niby jakieś drobne resory niby. Ale to wiecie jak to jest. W sumie czekaj, to czy sześćdziesiątka ma resory? No niby coś tutaj na samym dole powinno być. Ale czy aby na pewno jest, to już wam teraz nie powiem. Kabina wiem, że się trzyma raczej na sztywno, więc też nie ma żadnych resorów. Kurde, to chyba sześćdziesiątka nie ma żadnych resorów. O, resory takie jak te w siedzeniu, to jestem tego pewien. Coś tam na pewno jest, ale to jest ciulowe.
Także tak możemy powiedzieć. Dobra, cofniemy się jeszcze. Kurczę, wam powiem, będzie tutaj tej orki, Holender. Troszkę, no ale czasami po prostu nic innego nie da się zrobić. Ale powiem wam, że i tak nieźle. Parę przejazdów wykonałem i pole zaorane. Fakt faktem zajęło mi to prawie, że cały odcinek, no ale, ale robota zrobiona, no to najważniejsze moim zdaniem bynajmniej. Oby tylko po prostu tak dalej szło. I będzie, kurczę, prima sort, nie? Mówię, jeżeli kupimy lepszy ciągnik, no to z pewnością dobierzemy do niego jakiś tam, e, chciałem powiedzieć, jakiś tam wał, jakiś tam pług, e, już taki, no trójeczkę myślę, tam pod osiemdziesiąt koni, no to trzy skiby, e, bo to tam wiecie, trzeba liczyć, że jeżeli to będą takie mniejsze skiby, no to tam na jedną odkładnię, że tak powiem, trzeba byłoby liczyć co najmniej te trzydzieści koni. No dwadzieścia pięć trzydzieści, w zależności od wielkości pługa, więc no troszkę zabawy będzie z tym, by jakikolwiek fajny pług znaleźć, ale coś tam się może uda kupić. I też wam powiem, że może nie do końca zachodniego, bo i wschodnie maszyny są, czy i polskie maszyny też są dobre, więc czy nawet wschodnie, choć wschodnich raczej tutaj kupować nie zamierzamy. Ale kto wie, kto wie, zobaczymy, co tutaj czas pokaże. Różnie jeszcze może być. Ale patrz ta, powiem wam tak, trzydzieści minut odcinka, zaraz pole zaoram, e, oprysk herbicydem w rzepaku zrobiony, także nic, tylko się cieszyć, <laughs> że wszystko idzie zgodnie z planem. Szkoda, że tak mało, że tak powiem, jest zrobione na tym odcinku, ale już zawsze można by rzec, że byłoby gorzej. Mogłoby być gorzej. Tutaj dzisiaj fajnie byłoby na przykład na dwa ciągniczki sobie orać, takie dwie sześćdziesiątki, żeby wjechały i tak dalej, no ale to, to wam powiem, że to jest takie trochę marzenie ściętej z głowy, także no niestety nie na dzisiaj, nie na teraz jak dla nas, ale może kiedyś no orka na dwa czy coś. Wiecie, no fajnie by ktoś powiedział graj na multi, ale mój internet obecnie i to wszystko, nawet mój czas wolny, no nie, nie pozwalają mi do końca na to wszystko, bo nieraz na przykład odcinki nagrywam o dwunastej, bo wtedy mam wolną chwilę, nieraz na, o dwudziestej trzeciej, nieraz o dwudziestej drugiej, nieraz kurczę o ósmej rano. Ciężko jest akurat ze mną ten czas wolny znaleźć, ja nie lubię się pod kogokolwiek dostosowywać, po prostu mam swoje życie, swoje też, że tak powiem, tutaj jakieś tam powiedzmy zobowiązania, e, czasowe, tak, wobec pewnych rzeczy, e, czy pewnych ludzi i po prostu no, są rzeczy ważne i ważniejsze. Farming to jest po prostu rzecz, którą, którą gram, kiedy mam chwilę wolną, a z tymi chwilami jest różnie. Najczęściej zawsze lubię sobie pograć, kiedy tą kawę piję, bo na to zawsze lubię mieć po prostu taką chwilę dla siebie i dlatego też no, <laughs> najczęściej grając farminga popijam kawkę tak jak teraz. Oczywiście o ile da się e, kawkę e, wypić, e, że tak powiem, normalnie, nie? W sposób normalny, bo nieraz to wam powiem, że w biegu się pije, na przykład w pracy chwilami, że nawet człowiek nie ma kiedy usiąść. Ale tak też po prostu nieraz w życiu bywa. Dobra, ostatni przejazd. <laughs> Powiem wam tak, wymęczyliśmy te czternaście czy tam dwadzieścia arów. Powiem wam, że masakra, żeby to zaorać. Trochę roboty i zabawy było, ale i tak muszę wam powiedzieć, że nie jest źle. Zawsze to, to moglibyśmy jeszcze dalej tą małą działeczkę orać, a tak to idzie to w miarę szybko i sprawnie, jak na obecny sprzęt, więc nic, tylko się cieszyć. Ja jadę na kolejne pole, z wami się żegnam, dziękuję za oglądanie. Oczywiście pod odcinkiem zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, no i wbijajcie na moje pozostałe odcinki i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć!